Cześć, witajcie. Dzisiejszy filmik postaram się, żeby był krótki. Mam przygotowane kolejne materiały do kolejnych ATC bingo. Dzisiaj czwarty tydzień i tutaj mamy ściągawkę. I wybrałam sobie taki zestaw tekturka, złoty i wosk. I tak, papiery są z takiego bloczka. Będzie Wam trochę świeciło po oczach, no ale może wytrzymacie. Bodajże w Empiku kupiłam kiedyś, albo w Actionie, bo też bywały takie. Wybrałam sobie to będzie te złoto. Wybrałam sobie tekturki. Tekturki są od Artemisji. Tutaj są namiary i to takie listeczki 0,4 i kieliszki. Ja wybrałam sobie takie większe. Wyszło mi takie trochę ślubne <laughs> coś, ale myślę, że fajne. Te tekturki są pakowane w takie folijki, gdzie z tyłu są właśnie grafiki do wycięcia. Dobra. To tak. I będzie wosk. Wosk złoty, złoty z Pentartu. Bardzo, bardzo go lubię i będę go chyba korzystać, nie wiem ile, 100 lat, milion lat po prostu. No za mało tworzę. <laughs> Przygotowałam sobie bazę, ale nie wiem, czy będę przyklejać, czy po prostu ten papier będzie moją bazą. Wybrałam sobie takie monstery to są i wycięłam na wielkość właśnie kart ATC. No i tak jak widzicie, będę tutaj kombinować coś na zasadzie takiej. Przygotowałam sobie napisy, napisałam czarnym cienkopisem na zdrowie. No ten kieliszek mi się tak kojarzył. I podkleiłam go złotym takim lustrzanym papierem. No i taką kompozycję niewielką sobie tutaj wymyśliłam. I bierzemy się za przyklejanie tych wszystkich elementów. I bo jeszcze będziemy się zajmować woskowaniem. Tekturki przyklejam sobie na Magica. Tutaj sobie robiłam różne próby. Oj, może tak zrobimy. Różne próby na którejś tekturce.
wosków, czy kolorów, czy tuszu. No ale nie wiem. Zobaczymy ten wosk na tekturce. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok i fajnie będzie wyglądał. Pachnieć pięknie pachnie, lubię go używać. Dzisiaj też wybrałam sobie 6 kart. I najpierw sobie poprzyklejamy właśnie tutaj te wszystkie elementy. A że mało używam tekturek, także to wyzwanie jest świetną okazją, abym troszkę ruszyła moje zapasy, bo przecież zakupów narobiłam w tamtym roku całą masę, a używać to już tak różnie. W zasadzie słabo mi wychodzi używanie. Już papiery tnę, <laughs> natomiast tekturek jeszcze nie potrafię tak dobrze używać. Jak myślicie, tutaj Wam pokażę. No fajnie, jest złoto, są tekturki. Jeszcze sobie tego wosku zaraz damy. Sobie rozłożę, będzie Wam dzisiaj świeciło po oczach, no ale złoto, no to co zrobić? Tak musi być. Zaraz ja sobie zobaczę, z której strony w zasadzie one są jednakowe. No i tak hurtem teraz to zrobię i mam nadzieję, że nie będę Was długo <laughs> trzymała. Przygotowałam sobie, tak jak widzicie, napisy wcześniej, bo ostatni filmik trochę długi mi wyszedł. Tym razem karty zrobię takie same, bo czemu nie? Będzie szybko. <laughs> Będzie szybko. Myślałam jeszcze nad jakąś złotą serwetką, ale w końcu stwierdziłam, że nie. Myślałam też nad kalką, ale troszkę tu by zginęła. Myślałam nad innym kolorem wosku, bo mam jeszcze jakiś taki zielony. O, tu mi listek w inną stronę poszedł, no ale to nic chyba nie będzie przeszkadzać. Jeszcze troszkę kleju sobie damy.
Przynajmniej zużyję tekturki. I jeszcze jedna gałązka. Jeszcze jedna. No i fajnie. No to mamy i teraz napisy. Damy sobie napisy. Ile mamy? 6 minut, także o, dzisiaj to słuchajcie, jakiś rekord będę biła. Już jest późno, po 20. Wcześniej, no nie jakoś tak nie umiałam się sprężyć, żeby nagrać ten filmik. Mam nadzieję, że światło będzie w porządku. Tutaj wiele się nie <laughs> dzieje, jeśli chodzi o kolory, bo tylko złoto i tekturka brązowa. No brązowa taka, no jak to, tekturkowa, o. No dobra. No to słuchajcie, to mamy. To mamy. Bierzemy się za wosk. Pomyślałam, że zobaczę, spróbuję pędzelkiem. Ale nie wiem. <laughs> Wiecie, nawet może nawet fajnie to będzie wyglądało. O, tak delikatnie. Listeczki, ja już tu widzę efekt. Nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne. No nie wiem właśnie. Tu jest ten problem z tym światłem. To może troszkę więcej tego wosku dam, żeby było bardziej właśnie widoczne. Tutaj te takie liszeczki to weźmiemy tak nierówno i myślę, że będzie ciekawie wyglądało to wszystko. Wyzwaniem jest dla mnie właśnie to bingo, bo jak robiłam zawsze karty, no to była jeszcze u Gosi na Facebooku ATC literki były. No to też było wyzwanie.
A tak to robiłam zawsze karty takie, jakie mi tam przyszło do głowy, z tego, co miałam pod ręką, więc to też inaczej się pracuje. A jak jest na przykład zadany już temat, tak jak tutaj, no powiedzmy, mogę sobie wybrać to bingo, takie jak mi odpowiada. No ale mimo wszystko, no jestem ograniczona, jeśli chodzi o materiały, bo ja bym może niekoniecznie używała wosku. Tutaj troszkę mi tu taki ciemny kolor się dał, bo ten wosk tak ma. Ja nie wiem czemu. Nie wiem czemu ten wosk tak ma, że ma takie jakieś drobinki czarnego. Pędzelkiem bardzo fajnie, zwykle palcem <laughs> smarowałam no, papier, czy co tam było użyte. Troszkę to się różni to złoto wosku od złota tego papieru, ale ogólnie błyszczy się, więc pewnie w dzień inaczej będzie wyglądało. Zdjęcia zrobię w dzień, już dzisiaj nie będę robić. Poczekam na naturalne światło, zawsze to inaczej wychodzi. O. Ale pędzelkiem, słuchajcie, to bardzo fajnie się nakłada ten wosk. Mam taki pędzelek z Actiona, taki cieniutki i fajnie się go rozprowadza. Ten wosk tym pędzelkiem <laughs> fajnie się rozprowadza. Niby będą takie same, jednak troszkę się będą różnić ze względu na tą ilość wosku i jego umiejscowienie na tekturkach. No i słuchajcie, powiem Wam, że chyba finito. Nie będę tu nic działać bardziej. Może tutaj o, bardziej tak pozłocę. Słuchajcie, no zależy jak światło pada. Ja sobie zobaczę. No, mam nadzieję, że przez chwilę może uchwyci ten błysk.
No nie wiem, nie wiem jak to. Może wstanę i zobaczę, w którym momencie widać. O, jak będzie bliżej. O, tutaj teraz widać taki złoty. No fajnie. Na żywo wygląda to o wiele lepiej <laughs> niż tutaj w kamerze. Bo widzicie, o jak tak jest cień, no to jest takie nierówne. No ale tak to powiem Wam, że podoba mi się efekt. Wyszło tak weselnie. <laughs> Niezamierzone było to w ogóle. Ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i filmik jest krótszy. <laughs> I zastanowię się, czy tutaj już przykleję sobie z tyłu ATC właśnie opis, czy jeszcze to wzmocnię może na tekturce i dopiero, no pomyślę. W każdym bądź razie jest gotowe ATC. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcony czas <laughs> i udało się mi dzisiaj właśnie skrócić troszkę tą naszą pracę, moją pracę w zasadzie. Mam nadzieję, że karty Wam się podobają. Dzięki, że jesteście i do następnego. Pa, pa!